Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosjanie rozpoczęli próby przekroczenia Dniepru w obwodzie chersońskim. Na tę chwilę są one jeszcze dosyć nieśmiałe, ale biorąc pod uwagę rozwijającą się obecnie sytuację polityczną, można spodziewać się próby powrotu do samego miasta w najbliższych miesiącach. W obwodzie sumskim Rosjanie natomiast zdobyli kolejną wioskę przy granicy. W ten sposób umacniają się przed najbliższym szturmem. Od odcięcia zaopatrzenia Ukraińcom Rosjanom zostaje tak naprawdę kilka kilometrów, także no jeden porządny atak i powinno być po sprawie. Największy atak mieliśmy natomiast w obwodzie Dnipr. Największy atak dystansowy mieliśmy natomiast w obwodzie dnipropietrowskim. Rosjanie trafili rakietą w apel żołnierzy ukraińskich, likwidując kilkudziesięciu z nich. Na Ukrainie już rusza nawet śledztwo w związku z całym zajściem. Dniepr co prawda jest dosyć daleko od linii frontu, ale na tę chwilę cała Ukraina jest w zasięgu, więc tamtejsze wojsko no, powinno jak dla mnie zwyczajnie odpuścić sobie tego typu wydarzenia. Zełenski oznajmił wszemi wobec, że jest gotowy na pokój z Rosją. Umowa o wymianie jeńców, jaką niedawno zerwał, ma jednak dojść do skutku. Na razie chce rozejmu na morzu i w powietrzu, akurat w miejscach, gdzie nie ma za specjalnie wojsk. Wiadomo, to jest nadal ten sam stary, dobry Zełenski. Ale jest to zmiana jednak o sto osiemdziesiąt stopni w stosunku do jego niedawnych wypowiedzi. O tym, że Putin zawsze zrywa porozumienia i że rozmowa z nim nie ma sensu. Pytanie tylko, co się w takim razie tutaj od Janie Pawliło. Ano Donald Trump oznajmił, że U S A odcina Ukrainę od wszelkiej pomocy militarnej i finansowej. Po takiej akcji, jaką ostatnio odwalił Zełenski, to nie ma co się dziwić. Oczywiście nadal można tą pomoc otrzymać, chociażby zgadzając się na wszystkie warunki Trumpa. Żeby nie było, prezydent Stanów Zjednoczonych chciał to załatwić trochę delikatniej, ale to sam Włodek odmówił, no a Trump jako prezydent odpowiada przed wyborcami w Stanach Zjednoczonych, nie na Ukrainie, w Polsce czy gdzie indziej. Do sytuacji zdążył się już odnieść Tusk natomiast. Przede wszystkim potwierdził, że dostawy broni idące przez nasz kraj zostały wstrzymane, także tym razem to nie jest żaden blef. Oczywiście nie był on też zbyt szczęśliwy, delikatnie mówiąc. Nawet obiecał już kolejną transzę pomocy z Polski, dwieście milionów euro. Z jednej strony nadal za dużo, a z drugiej strony za mało.
Mądrością etapu stało się teraz mówienie o rzekomym upokorzeniu Ukrainy. Ukraina to się upokorzyła w momencie, gdy stała się kolonią dla amerykańskiego deep state'u. Jak się chce pieniądze, no to logicznym jest, że daje się coś w zamian. No tutaj nie ma nic upokarzającego. Eksperci nawet mówią o tym, że Polska będzie następna, mimo że sam Trump twierdzi zupełnie odwrotnie. Wbrew temu, co twierdzą w telewizorni, to on działa w sposób bardzo logiczny, a Polska to akurat w Europie najlepiej rokujący sojusznik U S A. No i my nie jesteśmy też w trakcie żadnej wojny. Jeżeli nasza elita się nie opamięta, to możemy w pewnym momencie stać się dla Ameryki taką Ukrainą. Ale to nie jest decyzja Trumpa, a nasza. Zresztą powodem tej umowy o surowcach nie jest tylko jakaś tam chciwość Trumpa, tylko właśnie chęć zbudowania trwałego pokoju. Po prostu Amerykanie muszą mieć strategiczny interes w tym regionie. Każdy układ musi po prostu być czymś podparty, a interesy strategiczne to najlepsza podpórka. Bo można mówić o jakimś lobby na przykład, ale lobby raz jest, a raz go nie ma. Jak pokazuje przykład Palestyny, nawet teoretycznie silne lobby i tak nie ma szans przeciwstawić się prezydentowi, jeżeli prezydent tego chce. Podobnie jak zresztą te, cała reszta tak zwanej miękkiej siły. Pytanie, dlaczego zatem wszyscy tak wyją? Ano dlatego, że biznes oprócz tego, że łączy, to biznes lubi też spokój. Jak Amerykanie zaczną tam wydobywać surowce, których potem, potem będą używać do swojego przemysłu, to raz, że będą mieli interes w niepodległości Ukrainy, ale dwa, będą mieli też bezpośrednio interes w spokoju na Ukrainie. Bo teraz no to główne źródła zarobku na Ukrainie to albo łączą się bezpośrednio z wojną, jak sprzedaż uzbrojenia, albo korzystają na wojnie pośrednio, jak chociażby handel organami czy dziewczynkami, albo w najlepszym przypadku są obojętne na wojnę, jak wały na zamówieniach publicznych. Ukraina ma jednak to szczęście, że posiada właśnie te kilka kluczowych dla przemysłu ciężkiego metali, jak tytan na przykład. Jak wiemy, kompleks militarno-przemysłowy żyje z produkcji uzbrojenia, ale musi też mieć z czego to uzbrojenie wytwarzać. A wojnę do sprzedaży broni to można na dobrą sprawę rozpętać wszędzie. Z kopalniami już się tak łatwo zrobić nie da. Więc jest to też idealna okazja, by przekupić niejako koncern militarno-przemysłowy, by nie lobbował za dalszą eskalacją konfliktu. Tym samym eliminując główny motor napędowy całego zamieszania. A jako że autorem pomysłu jest Trump, to i zapewne zdążył on już go przedyskutować z władzami tego właśnie kompleksu. Lepszej propozycji pokojowej no to ten kraj już nie dostanie. Problemem są teraz natomiast ci, że tak powiem, pośrednicy, eksperci z telewizorni, politycy i inne bezkręgowce, bo o ile ich właściciele na tym dealu mogą zarobić, no to oni już niekoniecznie. No ale oni akurat mają też tutaj najmniej do powiedzenia.
Zełenski jednak się opamiętał i powiedział, że chce podpisać ze Stanami umowę o minerałach. Pytanie tylko, czy Stany Zjednoczone tego chcą, bo z człowiekiem tak nieobliczalnym to na moje nie ma sensu zwyczajnie rozmawiać. Na tę chwilę do deklaracji Biały Dom się nie odniósł. W sumie nawet nie trzeba było żadnej gwałtownej zmiany na froncie, by wymusić z powrotem posłuszeństwo. No z tym, że Trump rozmawia z elitą ukraińską za pośrednictwem Zełenskiego, a nie z samym Zełenskim sensu stricto. Także ja bym na ich miejscu to jednak wywalił Zełenskiego, no tak na wszelki wypadek, żeby znowu czegoś nie odwalił. A słyszałem pewną teorię, że jednym z powodów, dla którego Zełenski tak się z tym ociąga, jest to, że złoża te zostały już potajemnie opchnięte brytolą i nie ma on zwyczajnie do nich już dostępu. I nie zdziwiłbym się, to by też wyjaśniało na przykład taką zaciętość wyspiarzy w tym konflikcie. A propos wyspiarzy, no to zakończył się szczyt w Londynie. Pytanie tylko czym? Eurokraci wraz z oszołomami z wysp zamierzają walczyć. W tym celu ma być podobno powołany kolejny, a jakże, fundusz na zwiększenie wydatków na zbrojenia. Oni kochają takie fundusze, gdzie nie można prześledzić, dokąd idą pieniądze. A mowa o czterystu miliardach. Oznajmiła o tym też Ursula von der Leyen, ale podłapał to już chociażby i Friedrich Merz i Emmanuel Macron. Nie zdziwiłbym się tak, nie zdziwiłbym się więc, gdyby zechcieli teraz też tworzyć przy okazji armię europejską, choć póki co nasz rząd się trochę od tego dystansuje. Niemcy mają podobno rezygnować z zakupu myśliwców F trzydzieści pięć. Ma to być odpowiedź na zmiany w geopolityce Trumpa. Jak wiemy, spora część z pieniędzy z zakupu sprzętu wojskowego trafia później do kieszeni polityków, więc rezygnacja z zakupu to jest też pewien sposób na lobbying. A czy Niemcy są w stanie czymś te F trzydzieści pięć zastąpić? No mamy Eurofightery, to co prawda nie jest ta generacja, ale z tego co wiem, to trwają badania nad nowszym modelem z tej serii. Akurat Europa ma wszystko, czego potrzeba do produkcji własnej broni, więc nie widzę sensu, dla którego miałaby tego nie robić. Zwłaszcza, że jeżeli mówimy o europejskiej armii, to duża część przemysłu ciężkiego w zachodniej Europie jest ze sobą połączona, zwłaszcza w przypadku przemysłu zbrojeniowego. A podstawą wspólnej armii oprócz jednolitego dowodzenia jest też wspólne zaplecze logistyczne. W ten sposób, mimo bycia przez wielu Europejczyków nienawidzonym, Trump czyni Europę silniejszą. A propos bojkotów, to Norwegowie ogłosili, że nie będą zaopatrywać w ropę amerykańskich statków na Morzu Północnym. Co prawda jakoś dużo ich tam nie ma, ale to zawsze coś.
Do Trumpa list otwarty wystosowali opozycjoniści z P R L u z Wałęsą na czele. Oczywiście chodzi o wsparcie na Ukrainę, to trochę śmieszne, zwłaszcza w obliczu niedawno ujawnionych danych o wspieraniu polskojęzycznych mediów przez U S A I D. Żeby chociaż treść była sensowna, no a Bolek wyzywa go tam po prostu od esbeków. Oczywiście ma to podobną moc sprawczą jak cała reszta listów otwartych, apeli i innych tego typu, no czytaj żadną. To ta tak zwana miękka siła działa tylko wtedy, gdy jest podparta tą twardą. Zmiany reżimów dokonują się nie dlatego, że jakaś grupka przygłupów wyjdzie na ulicę, tylko dlatego, że za tą grupką ludzi stoją ludzie z największym budżetem wojskowym na świecie. To nie jest siła sama w sobie, to jest po prostu taka sugestia, że jak nie ustąpicie na rzecz pewnych ludzi, których wskaże wam pan w garniturze, no to skończycie jak Jugosławia, Irak, tudzież Syria. Stąd też z taką zaciętością Amerykanie walczyli z tymi krajami. Na tę chwilę za tymi ludźmi nie stoi nikt i o tym wszyscy dobrze wiedzą, więc teraz wychodzi, ile oni tak naprawdę znaczą. Podobnie kolejne miłe słowa pod adresem Trumpa padły na ostatniej gali oscarowej. Tym razem ze strony zdobywców nagrody za najlepszy film dokumentalny o wojnie palestyńsko-izraelskiej. I to jest akurat trochę dziwne, no bo Trump tę wojnę, jakby nie patrzeć, zakończył. A zatem są podobno autorzy tegoż filmu, więc nie powinni go teoretycznie obrażać, no bo on jest po tej samej stronie. No ale Hollywood nie jest po tej samej stronie co Trump, więc mamy to, co mamy. Netanyahu jakoś nikogo... Netanyahu nikt tam jakoś nie obraża. Ciekawe czemu. Już za pierwszej kadencji to środowisko szydziło z prezydenta Stanów Zjednoczonych, jednakże za pierwszym razem Trump miał zdecydowanie mniejszy sztab i niespecjalnie miał co z tym tałatajstwem zrobić. No i cały Hollywood był troszkę silniejszy. Teraz wszystkie te filmy mają powoli problemy z pieniędzmi, a jak wiemy, duża część z tego była również finansowana przez U S A I D i tym podobne fundusze. Więc podobnie jak ze wszystkim innym, taki tutaj jest to pewien akt desperacji. Choć co ciekawe, wywołał on też oburzenie w Tel Awiwie. Kneset z tego powodu nawet przegłosował ustawę wprowadzającą większą cenzurę w tamtejszym kinie. Normalnie wojna domowa wśród pejsaczy. Wiadomo, że jest to też swego rodzaju prowokacja z ich strony i że konflikt izraelski trochę też idzie w poprzek zwyczajowej, zwyczajowej osi sporów w Ameryce. Jak to mawiał Kissinger, szkoda, że nie może być dwóch przegranych. Nie jest to jedyny zresztą skandal na tej gali, która bez skandali nie interesowałaby już nikogo. Chodzi mianowicie o to, że główną nagrodę dostał film rzekomo rosyjski i stworzony przy współudziale rosyjskich aktorów. Co prawda historia jest o Rosjanach, no ale umówmy się, to jest Hollywood. Główny rosyjski aktor ma na nazwisko Edelstein, także możemy być pewni, że żaden Słowianin przy tym filmie nie pracował.
Szef C I A Kash Patel dał wywiad dla Epoch Times i wśród wielu poruszanych tam spraw była również kwestia rakiety w Przewodowie. I Hindus otwarcie stwierdził, że Zełenski w tej sprawie zwyczajnie kłamał. Do czego to doszło, by hinduski emigrant w Ameryce musiał bronić honoru naszego kraju? Wracając na chwilę do Trumpa, Ukraina nie jest jedynym miejscem, z którym rozpoczął on współpracę z Putinem. Bo będzie on teraz prowadził również rozmowy w zakresie programu atomowego w Iranie. I tutaj Wołodia będzie pełnił rolę mediatora. I to rola o tyle ciekawa, że to Rosjanie są odpowiedzialni tutaj za transfer technologii atomowej do Iranu. Pytanie tylko, czym się to zakończy, bo też nie sądzę, by Putin tak dosłownie kopnął Ajatollaha w zadek, już nie mówiąc, że mieliśmy testy czegoś, po którym nastąpiło bardzo duże trzęsienie ziemi, więc oni tam są już na dosyć zaawansowanym etapie prac. Ale umówmy się, że Trump nie musi też niczego załatwiać, żeby odtrąbić zwycięstwo, bo Izrael też oficjalnie nie ma broni atomowej, więc Irańczycy też się nie muszą tym jakoś bardzo chwalić. Mogą podpisać sobie jakieś nic nieznaczące memorandum, którego Trump użyje jako dupochronu, a badania prowadzić sobie po prostu po cichu. Ewentualnie mogą zaprzestać tych badań w zamian za jakieś ustępstwa ze strony Ameryki, chociażby wycofanie wojsk z Iraku, bo Iran też nie potrzebuje broni atomowej, by w razie czego wygrać z Izraelem, ani tym bardziej, żeby być niepodległym. A kraj ten istnieje od tysięcy lat, więc następne okienko, więc na następne okienko mogą sobie chwilę poczekać, bo siła Izraela leży tak naprawdę nie w samym Izraelu, a w poparciu Ameryki. A to z roku na rok spada. Na Węgrzech mamy marsz poparcia dla Ukrainy. W całym Budapeszcie przeszło raptem kilkaset osób, co jak na miasto no tej wielkości, umówmy się, szału nie robi. Nie zdziwię się, jakby większość to byli ukraińscy emigranci. Tego typu marsze działają, dopóki ktoś się na nie nabiera. Bo nawet duży tłum ludzi, no to umówmy się, nie może za wiele zrobić bez broni. Także wystarczy taki marsz przeczekać, albo jak będzie bardzo natarczywy, no to użyć policji i problem z głowy. A Gruzinów strzelających do tłumów już nie ma, wszyscy padli na Ukrainie, także nawet jeżeli, także nawet na jakiś większy chaos tutaj nie ma co liczyć. Rząd Meksyku wytoczył sprawę koncernom zbrojeniowym w U S A. Konkretnie chodzi o sprzedaż broni gangom zajmującym się przemytem. Sami wiecie czego. Według południowego sąsiada, Stanów, koncerny te doskonale zdają sobie sprawę z tego, do kogo trafia duża część broni, która idzie do Meksyku i delikatnie mówiąc mają to w D. Pytanie, czy sąd amerykański nie ma tego w D.
Z pomocą Meksykanom przychodzi tutaj kilka organizacji antyzbrojeniowych, choć lobby zbrojeniowe jest akurat o rząd wielkości silniejsze. Z drugiej strony Trump obiecał, że zajmie się problemem gangów, a nie da się tego osiągnąć bez odcięcia ich od źródła broni. No i może to być też bat na same koncerny. Jak wiemy, w Ameryce przydałoby się troszkę skoncentrować tę władzę, no bo ona mocno się ostatnio rozlazła. Lobby zbrojeniowe jest największe w Stanach, ale jednocześnie robi też dużo szkód. A Trump chce ograniczyć wojnę, także prędzej czy później będzie się musiał jakoś z nimi zmierzyć. Więc dużo lepiej byłoby, gdyby zrobił to na swoich własnych warunkach. Jeśli już jesteśmy przy Meksyku, to prezydent tego kraju przygotowuje sankcje odwetowe. Jakby nie patrzeć, to ten deal mający je odwołać, to w sumie niczym szczególnym nie poskutkował, no bo to, że Meksyk przysłał policję nad swoją własną granicę, to jakby żadna łaska. Amerykanie wycofują się tutaj z kilku części świata, więc w zamian będą chcieli wzmocnić swoje pozycje na kontynencie amerykańskim. I tak jak taki Putin na tę chwilę liczy na Trumpa, taki zapewne Trump będzie liczył tutaj na Putina i być może inne państwa z BRICS. Jakby nie patrzeć, dzielenie świata to dzielenie świata. Jak U S A ma ustąpić w pewnych miejscach, no to druga strona musi zrobić to samo w innych. Także można by tu liczyć na pewną próbę zmiany rządu w Meksyku, który na tę chwilę jest mocno lewicowy, na coś bliższego interesom amerykańskim. Ten kraj też nie jest jakimś za specjalnym sojusznikiem innych dużych mocarstw. Najgorzej może pójść walka z samymi gangami. Tylko teraz pytanie, o ile to, to w ogóle jest cel Trumpa, no bo może być też tak, że on tego używa zwyczajnie właśnie jako pretekstu. Notabene w wyniku wprowadzenia przez Trumpa ceł giełda szybuje już w dół, a niektórzy zapowiadają nawet recesję. I szczerze mówiąc, jak dla mnie to dobrze, bo ta giełda to już od dawna jest mocno przeszacowana. Raz na jakiś czas zwyczajnie musi nastąpić jakaś korekta rynku. A biorąc pod uwagę, że działanie Trumpa było zamierzone, no to można mieć nadzieję, że i cała ta recesja parę nierokujących też się odbędzie w... A biorąc pod uwagę, że działanie Trumpa było zamierzone, to można mieć nadzieję, że i cała ta recesja też się odbędzie w kontrolowanych warunkach. Lepiej jest spuścić trochę powietrza i wykończyć parę nierokujących biznesów, niż zmienić całą gospodarkę w korpofeudalizm, który i tak padnie tylko kilka lat później i pociągnie za sobą, za sobą resztę społeczeństwa. A to nie koniec zmian na kontynencie amerykańskim, bo Trump dopiął swego w Panamie. Konkretnie to BlackRock ma wykupić port od Chińczyków. Co prawda Panama to i tak praktycznie amerykańska kolonia, ale jest to i tak niezaprzeczalnie sukces. A i tym razem nie trzeba tam zrzucać żadnych komandosów do obalania prezydenta. Chińczycy też wiedzą, że nie mają jak tego w dłuższej mierze utrzymać, a przynajmniej zwróci im się kasa.
W Los Angeles tamtejsza drużyna koszykowa zorganizowała już któryś zresztą Dzień Pamięci o Ormianach. Jest to wydarzenie upamiętniające rocznicę ormiańskiego ludobójstwa. A tak się składa, że Los Angeles to siedziba największej ormiańskiej diaspory w Stanach, więc wszystko się zgadza. Nie zgadza się natomiast miejsce produkcji szalików sprzedawanych z tej okazji. Pozostały one wyprodukowane w Turcji właśnie. W związku z tym w Stanach mamy malutki skandal. Wiadomo, pieniądz nie śmierdzi, zapewne Turcy byli tańsi o jakieś pięć groszy na szaliku. A jest to o tyle jeszcze bardziej bulwersujące, że w przeciwieństwie do takich Niemców na przykład, no to Turcy się do całej tej masakry nie przyznają, wręcz przeciwnie. Robią wszystko, by uciszyć wszelkie głosy o tym mówiące. Jeśli ten film jest dla Was przydatny, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, to link do mojej zbiórki macie w komentarzu przypiętym pod filmem, podobnie jak w